Obserwacji wieloletnich. Mamy już za sobą tak zwanych zimnych ogrodników. Bonifacy, Pankracy i Serwacy już swoje święto mieli, a dziś świętuje Zofia. Tak zwana zimna Zośka, nazywana przez prezenterów pogody w ten sposób, dlatego że ona zwykle przynosiła chłód. Ale trzeba przyznać, że ona na razie z nami dość łagodnie postępuje, bo poranek najchłodniejszy w Zakopanem, tam cztery stopnie, poza tym do dziesięciu, jedenastu, dwunastu, trzynastu stopni. Ja jeszcze do tego chłodu zośkowego wrócę, ale najpierw to, co teraz dzieje się w pogodzie, bo błękit nieba w wielu miejscach wręcz bezchmurna. Zresztą po bezchmurnej nocy jesteśmy na zachodzie kraju. Ciśnienie na poziomie tysiąca siedmiu hektopaskali, wiatr słaby i umiarkowany. W drugiej części dnia wciąż piękna pogoda, tylko na Podhalu niewykluczone deszczowe chmury. Temperatura od szesnastu do siedemnastu stopni na wschodzie do dwudziestu do dwudziestu jeden na zachodzie. No i teraz uwaga, ja powiedziałam, że ta Zośka jeszcze nie powiedziała ostatniego słowa, bo chłód przyniesie dziś wiatr. Tymi podwójnymi czerwonymi strzałkami oznaczyliśmy miejsca, gdzie wiatr mocno będzie dawał się we znaki. Porywy mogą sięgać sześćdziesięciu kilometrów na godzinę. Co to oznacza? Że temperatura odczuwalna będzie zdecydowanie niższa. dwadzieścia jeden stopni pokażą termometry w miejscach osłoniętych od wiatru, a temperatura odczuwalna na poziomie dwunastu stopni, czyli duża różnica w tym, jak będziemy odczuwać temperaturę. Co dalej? Czwartek jeszcze chwilami z silnym wiatrem, z piękną pogodą również, temperatura od siedemnastu do dwudziestu jeden stopni. Natomiast w piątek na północnym wschodzie pojawi się deszcz, wiatr już odpuści do dwudziestu jeden stopni. Sobota na północnym zachodzie przyniesie burzę, na południowym wschodzie deszcz od dziewiętnastu do dwudziestu trzech stopni. Niedziela na północnym wschodzie z burzami, na południowym wschodzie deszcz, cieplej do dwudziestu czterech stopni. W poniedziałek do dwudziestu czterech, prawie wszędzie burzowa pogoda, tylko w centrum bez deszczowo-burzowych chmur. Do zobaczenia.